Wciąż pojawiają się pytania, co to jest D M N, a to jest Duszpasterstwo Młodzieży Nazaretańskiej, które spotyka się w różnych miejscach w Polsce, w świecie, tam gdzie pracują siostry nazaretanki.
Jest z nami Ola ze wspólnoty. Olu, co zamawiasz dzisiaj?
Dzisiaj zamawiałam kręcone fryty z sosem śmietankowym. Polecam, polecam każdemu.
Jest z nami również Zosia.
Tak.
Zosia często mylona z Zuzią. <laughs> e, Zosiu, co zamówiłaś?
Tak. Jeszcze nic. Idę właśnie zamawiać.
Aha, dobrze, powodzonka.
Pomagałam Des.
I jedynie frytki za trzy czterdzieści.
Nie, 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 nie tym razem.
A wy co zamawiacie?
Właśnie oglądamy kanał Dobra Katecheza.
<laughs> A kojarzę, kojarzę.
Właśnie też mi się wydaje, że sprawdźmy pierwszy film.
Siostro, co w piątek siostra jada w maku?
Rzadko bywam w maku, akurat dziś wyjątkowo.
Dobra, ale co będzie jedzone?
Frytki.
No dobrze.
Zwykłe, niezakręcone.
Zakręcone z Ola i to wystarczy. <laughs> Jest z nami również Kamila <laughs> w przepięknym kolorowym szalu.
Dziękuję bardzo.
Kamka, co zamówiłaś? Mm, co my tu mamy? Niech ten, ta komórka prześwietli teraz zawartość tego, tego czegoś. <laughs> Fajni ludzie w jednym miejscu. Jeszcze idziemy do naszych tutaj dziewczyn z tak zwany abroad, czyli nie konkretnie z Rawy, ale pięknie dojeżdżających do nas regularnie. Dziewczyny, co zamówiłyście? Co my tu mamy?
Fryteczki, loda, coś do picia.
McFlurry. Mmm, fajnie. Dobrze, to dziewczyny wyjaśnijcie tutaj, skąd jesteście?
Z okolic Cielądza.
Okolice Cielądza, dobrze. Bardzo ładnie. Ja znam te rejony, bardzo mi się one podobają, zwłaszcza latem. Piękne miejsce. Cześć Zosiu.
Dzień dobry.
Dzień dobry bardzo.
<laughs> Dzień dobry bardzo.
Słuchajcie, jesteśmy między innymi z Zosią w McDonaldzie i tak chciałbym ją zapytać, Zosiu, chciałbym cię zapytać, dlaczego jesteś we wspólnocie, we wspólnocie młodzieżowej?
No, dlatego, że chciałam się zbliżyć do Boga, a wspólnie jest zawsze raźniej i też mam takich wzorców, w sensie no starsze osoby, które są bardziej doświadczone i siostrę Fides, która no, na pewno mm, wie, y, jakby ma większą wiedzę ode mnie i też może mi ją przekazywać i też się bardzo dużo rzeczy dowiaduję i też modlimy się wspólnie. To jest takie umacniające i też chyba dlatego.
Okej. Czyli też w takiej wspólnocie rozumiem, że patrzysz na to tak, że chodzi też o to, żeby po prostu zaczerpnąć od kogoś, tak?
Tak, tak, tym się chyba najbardziej kieruję.
Okej, fajnie, dzięki. Czyli widzicie, dla kogoś będzie ważna modlitwa, a na przykład dla Zosi jest ważne e, jakaś taka mądrość, nie? Którą można zaczerpnąć od nieco starszych, może bardziej doświadczonych.
Dokładnie tak.
Wciąż pojawiają się pytania, co to jest D M N, a to jest Duszpasterstwo Młodzieży Nazaretańskiej, które spotyka się w różnych miejscach w Polsce, w świecie, tam gdzie pracują siostry nazaretanki. I takim jakimś głównym powodem, głównym celem duszpasterstwa to jest zaprzyjaźnienie się z Najświętszą Rodziną. Po to, żeby troszczyć się o swoją rodzinę, modlić się za rodzinę, swoje, przyszłe i odkrywać sens własnego życia. Co myślisz?
Myślę, że się zgadzam. I myślę, że Nazaret to też odkrycie swojej nowej rodziny nazaretańskiej.
A teraz jestem z bardzo sympatyczną Olą.
Cześć.
Mm. Ola, a ciebie co przywiodło e, do wspólnoty?
Co mnie przywiodło do wspólnoty? Mm, myślę, że potrzebowałam y, osób, osoby osób, y, które by mi pomogły odnaleźć tak bardziej swoją drogę z Jezusem.
Mhm.
Które by mnie tak po prostu no, pchnęły w tą drogę.
Mhm.
Y, no i uda- udało to się. Y, wyszło. Y, <clears throat> moja droga z Panem Bogiem jest coraz lepsza. No i odkąd dołączyłam do wspólnoty, faktycznie zauważam to piękno i jego dobroć.
Mm.
I tak.
Czyli ludzie, tak? Troszeczkę. U Zosi to było mądrość bardziej czyjaś, a tutaj u ciebie po prostu ludzie, tak?
Mhm.
Ludzie. No okej, fajnie, bardzo dziękuję.
No też dziękuję.
See you later.
Pa!
I kolejną ciekawą dla nas osobą jest Mateusz. Mateusz, dlaczego wierzysz w Boga?
E, dlaczego? Myślę, że to jest takie dla mnie trochę umocnienie. W trudnych chwilach na pewno wiem, że mam z kimś takie wsparcie.
Mhm.
No i że mogę budować relacje. E, chociaż momentami wiadomo, jest ciężko. Różne bywają momenty w życiu i trzeba wstać i się postarać trochę bardziej, bo żadna relacja bez umocnienia siebie nawzajem myślę, że nie przetrwa. Więc tutaj to na pewno ja zawiniam, to nikt inny, ale staram się jakoś zawsze to naprostować. I no to chyba to jest taka główna relacja, z której no wiele korzystam na pewno i wiele mnie nauczyła.
I jeszcze jedno pytanko do Mateusza.
Mhm.
Co człowiekowi daje wiara w Boga w ogóle?
Mm, powiem może w moim przypadku, mi na pewno wiara w Boga i to, że zacząłem bardziej wierzyć właśnie poprzez zapoznanie Nazaretanek, no to dała mi taką wtedy wielką siłę, którą strasznie potrzebowałem. Takie wsparcie i uzyskanie trochę jakby... To może nie jest... Na pewno to jest powiązane z wiarą w Boga, ale dostałem wtedy taką wielką rodzinę swoją, nazaretańską, którą otrzymałem. I strasznie słowo Bóg wiąże z Nazaretem. To jest dla mnie strasznie ważne, że to jest takie miejsce, w którym wszystko się zaczęło. I, i tyle. Ja uważam, że wszystkie drogi prowadzą do Nazaretu i wszystkie z niego wychodzą, więc to, to tam wszystko się jakby tak dla mnie zaczęło i ogólnie wiem.
I dalej życie Mateusza będzie się rozwijać.